Dzień dobry, szanowni państwo.
Dzień dobry.
Wstęp już mamy przećwiczony, wiemy dokładnie, że tu musimy stać koło tej dziury na podłodze, wtedy się wszystko ładnie komponuje.
Wyjmę ręce z...
Jest pro.
Jakiej dziury? Jakiej dziury? Nie widać.
Ok. Mam nadzieję, panowie, że film o lapisie obejrzany, że w zaciszach domowych ćwiczycie. Dzisiaj lapisu nie będzie, chcemy wam dać szansę troszkę się z nim zaprzyjaźnić na osobności, a w kolejnym filmie lapis wróci już w parze z Magdą. A dzisiaj wrócimy do koncepcji z filmu, który był przed lapisem, czyli o tym, że giro możemy zaplatać i jakich elementów możemy użyć, żeby giro nam się łatwo zaplatało. Przyjęliśmy sobie koncepcję, że będziemy do robienia czegoś podczas giro używać kroku do przodu partnerki i jej kroku do boku, a podczas jej kroku do tyłu i kroku do boku będziemy się pivotować. I to, czego użyliśmy w poprzednim odcinku, to moich dwóch sakad, czyli podczas kroku do przodu i kroku do boku robiłem sakady, później się pivotowałem. Szukałem tego kroku do przodu partnerki, żeby znowu, jeżeli będę chciał, móc to powtórzyć, czyli znowu zrobić sakadę. I znowu będę mógł to ewentualnie powtórzyć. Zwróćcie uwagę, że końcówka tego mojego robienia czegoś, w tym przypadku robienia dwóch sakad, to jest moja sakada prawą nogą w kroku do boku partnerki. I teraz powinno Wam to przypominać coś, co już na tych zajęciach pokazywaliśmy. Czyli to, jak możemy tak naprawdę rozpoczynać giro. Możemy rozpoczynać właśnie od tej sakady. Organizowaliśmy sobie to na różne sposoby. Wykorzystywaliśmy do tego na przykład krzyżyk partnerki, w którym robiłem sakadę i dalej tańczyłem giro, już to takie nazwijmy je klasyczne, z moim pivotem. Wykorzystywaliśmy do tego również rebotę, podczas którego również robiłem tą samą sakadę i dalej mogło się odbywać giro. I ta koncepcja zaplatania, którą wybraliśmy, żeby Wam pokazać, jest o tyle łatwa do ogarnięcia na początku i, i przyjemna, że każda kolejna iteracja, każde kolejne powtórzenie giro zaczyna się właśnie dokładnie od tej sakady moją prawą nogą w kroku do boku. Czyli tak jak zaczynamy tańczyć giro od tej sakady, później robimy coś, kończymy robić to coś i znowu mam sakadę prawą nogą w kroku do boku partnerki. Znowu mogę zrobić coś i znowu trafiam prawą nogą w krok do boku partnerki. Wiem, że to jest kolejne powtórzenie giro.
Panowie, jeśli nie obejrzeliście sobie tego poprzedniego filmiku, gdzie były dwie wasze sakady w giro, wróćcie i przećwiczcie sobie mechanikę, którą Michał tam pokazuje, dlatego że dzisiaj dokładnie z tej samej mechaniki będziemy korzystać. Jedyna różnica będzie taka, że w tym miejscu, gdzie przed pierwszą sakadą robiliście pivot, tym razem zrobimy ten pivot odrobinę większy i zamiast pierwszej sakady dostaniemy americanę.
A po Amerykanie będzie krok, który na zeszłych zajęciach był drugą sakadą, czyli jedyna różnica to właśnie będzie to, co Magda powiedziała. No i dla niektórych będzie to trudniejsze, bo trzeba zrobić większy pivot. Ale dla niektórych, którzy umieją robić pivot, będzie z kolei łatwiejsze, bo nie trzeba będzie robić tej pierwszej sakady. Może to spowoduje, że będzie to prostsze. No, zobaczymy.
Coś za coś.
Zobaczcie w każdym razie, jak to wygląda. Zaczniemy tradycyjnie od naszej sakady, która wszystko otwiera.
Jak tu dojść? Wybierzcie sobie.
W zeszłym tygodniu zaczynałem prowadzić partnerkę dookoła siebie, przestawiałem lewą stopę i robiłem pivot, którym szukałem tej pozycji, żeby zatańczyć moją sakadę w kroku do przodu partnerki.
I to jest właśnie dokładnie ten moment, kiedy ja mówiłam poprzednim razem, że jeżeli chcecie zatańczyć tu sakadę, uważajcie, żeby tego pivotu nie przekręcić, bo jak go przekręcicie, będzie Wam trudno pójść czysto w tę sakadę. Ona wtedy będzie taka nie do końca poprawna.
Bo wróćmy do czystości sakady. Szukam tej nogi z partnerki, która jest tam z tyłu.
Tutaj.
Przekręcenie tu pivotu, jeżeli chcę zatańczyć sakadę, spowodowałoby, że na przykład zatańczyłbym sakadę do tej nogi albo w ogóle byłbym poza zakresem stóp Magdy. Ale jeśli chcę zrobić to, co dzisiaj, to właśnie już celowo muszę pivot na lewej stopie zrobić większy, bo będę szukał tej pozycji, będę szukał wyjścia z Magdą do Americany.
Widzicie? To jest dziewięćdziesiąt stopni więcej.
Czyli jeszcze raz już od razu przekręcę pivot większy, szukając pivotem Americany.
Zobaczcie, że Michał wychodzi w tym samym kierunku, w którym robił tę pierwszą sakadę. Tak? To jest dla niego w sumie obrót o sto, o trzysta sześćdziesiąt stopni.
Jeśli wrócę teraz na chwilę do lekcji, w której tłumaczyłem, jak w tangu chodzimy, jak robimy pivoty, zwróćcie uwagę, żeby podczas robienia tego pivotu, którym będziecie szukać Americany, zostawić lewą,
Prawą nogę.
prawą nogę, przepraszam, z tyłu. Czyli mamy sakadę otwierającą i teraz nie łączę tu stóp i nie wychodzę kroku, tylko podczas pivotu zostawiam luźną nogę prawą za sobą, która nieco mnie przyhamowuje, pozwala mi zrobić ten pivot spokojnie i spokojnie poszukać kierunku tej Americany. Teraz Magda coś chciała powiedzieć, mi tutaj zdradziła sekret, że panowie coś kaszanią.
Tak. Panowie, tak jak wynika z mojego doświadczenia milongowego, to bardzo często, o ile tańczycie poprawnie taką Amerykanę po prostu, kiedy zawracacie partnerkę i idziecie do przodu, o tyle taką Amerykanę w giro po piwocie bardzo, bardzo często robicie źle. Robicie źle dlatego, że po pierwsze przekręcacie pivot, po drugie ten pivot robicie niepoprawnie, w sensie takim, że ciągniecie ten pivot prawym biodrem. I efekt jest taki, że zamiast zrobić pivot, użyć lewej nogi i wyjść poprawny krok w takim kierunku, żeby partnerce było wygodnie, czyli zdysocjowani do niej, robicie zamach prawym biodrem i efekt jest taki, że w Amerykanę wychodzicie w ten sposób, a partnerka jest tu.
Ja już wiem, o co chodzi, może mi się uda pokazać.
Tak?
Odzobaczcie to, jak tylko zobaczycie, dobra? Widzicie? I teraz ja mam wrażenie, że Michał ma mnie kompletnie za plecami.
Że mam ją w...
Też. <laughs> Także ma mnie za plecami. Po drugie, to co Michał zrobił teraz prawą nogą, to nie jest krok. To jest taki ruch, w którym...
To było takie zarzucenie lewej, prawej nogi, która gdzieś tam przypadkiem w końcu wyląduje.
Tak? To nie jest krok w tym sensie, że ta noga się przesuwa, więc może się wydawać, że tam rzeczywiście krok padł, ale tak naprawdę wy się na nią wtedy przewracacie. A krok w, w moim tangowym świecie i mam nadzieję, że w Michała świecie też,
To jest ruch wypracowany nogą, na której stoimy, czyli w tym wypadku będzie to noga, która się właśnie napracowała, zrobiła pivot, ale ona dalej musi spowodować, wyprodukować ten kolejny krok, tak?
stoimy. Tak?
Dlatego zostawienie tej prawej nogi z tyłu, o czym mówiłem chwilę wcześniej, też pomaga, bo pomaga nam tańcz-, ta-, w tańczeniu od tych otwartych nóg do otwartych nóg, tak?
Mhm.
Ja dzięki temu mogę spokojnie wyjść w kolejny krok.
I mało tego, pomaga też w utrzymaniu energii i uważności na lewej nodze, czyli na tej, która robi pivot, która potem jeszcze musi, tak jak Michał powiedział, ten kolejny krok wygenerować. To też yy, daje dodatkowy efekt, a mianowicie taki, że nie śpieszycie się z tą Amerykaną, bo zazwyczaj jak robicie wy przed Amerykaną pivot, to wychodzicie ten krok, a raczej się w niego przewracacie trochę za wcześnie, zanim partnerka jest w stanie swój krok do przodu zrobić. I efekt jest taki, że ona was w tej Amerykanie goni. Natomiast jeżeli zrobicie ten pivot, tak jak Michał powiedział, to robicie pivot, robicie, robicie, robicie pivot, zaczynacie prowadzić partnerkę do przodu i dopiero dołączacie do niej w tej Amerykanie. Efekt jest taki, że my tą Amerykanę robimy razem, a nie taki, że wy wyprzedzacie partnerkę.
To jest taka koncepcja, że zaczynamy prowadzić partnerkę i załapujemy się na swoje własne prowadzenie. Tradycyjna sakada. I teraz spokojny pivot. Razem wychodzimy do Americany. Pokażemy jeszcze z tej pozycji raz. Magda i ja.
Widzicie? Michał mnie tak prowadzi, że ja ten krok do przodu zaczynam ułamek sekundy wcześniej niż on. Lądujemy razem, stąd jest wrażenie, że jesteśmy razem. Natomiast dzięki temu, co Michał zrobił wcześniej, ja nie mam poczucia, że muszę go gonić, a tego bardzo, bardzo nie lubię. I wierzcie mi, inne dziewczyny też nie lubią, to nie tylko ja nie lubię.
No i teraz wracając po tej dygresji, czego Magda nie lubi i co nie jest dobre, nie tylko dla Magdy, ale dla żadnej dziew- z dziewczyn, nie róbcie tego swoim partnerkom.
No, nie róbcie.
Mamy tą Amerykanę. No i co? Po co nam Americana w giro? No otóż, jeżeli wrócimy do jednej z naszych lekcji, pokazywaliśmy Wam, że Americana może zacząć giro. Bo teraz po Amerykanie zaczynam prowadzić partnerkę dookoła siebie, równocześnie przestawię lewą nogę trochę do tyłu i wrócę z powrotem na prawą nogę, żeby zrobić sakadę. No i co? Sakada moją prawą nogą w kroku do boku partnerki. Oznacza to co? Że kolejny raz mogę powtórzyć giro.
I na przykład mogę tym razem wybrać dwie sakady. Znowu krok do boku partnerki, moja sakada. Znowu mogę wybrać, że tym razem nie zrobię nic, po prostu pivotem i późniejszą paradą zakończę giro. Czyli koncepcja jest taka, że powtórzę to, co już mówiłem w pewnym momencie. Krok do boku partnerki umożliwia mi rozpoczęcie kolejnego modułu giro. giro. W jednym module mogę, znacie już, wybrać dwie sakady, które znowu zakończę sakadą w kroku do boku partnerki prawą nogą, czyli co? Zaczyna się drugi moduł, drugie powtórzenie giro, w którym mogę wybrać albo jeszcze raz te dwie sakady, albo już, co wiecie po dzisiejszej lekcji, po kroku do boku mogę zrobić americana. Czyli znacie już dwie możliwości wplatania czegoś podczas giro. No i teraz ta sakada, o której tak dużo <laughs> mówimy, ta sakada w kroku do boku, która pozwala nam rozpocząć giro i która pozwala nam to giro później powtarzać. Żeby było śmiesznie, również pozwala nam zakończyć giro. Czyli nie, nie, niekoniecznie musimy je zakończyć, tak jak już wiecie, za pomocą pivotu i późniejszej parady, ale jeśli podczas powtarzania giro w którymś momencie mamy tą sakadę, kończymy giro w ten sposób, że wchodzę na prawą nogę, kończę krok i już nie będę prowadził Magdy dookoła siebie, ustawię się naprzeciwko niej i po prostu w kroku krzyżowym wyjdę.
Pokaż po, po giro, a nie z miejsca. Tak.
Czyli tańczymy giro. Wybieram americana, mam znowu sakadę. Tym razem wybieram dwie sakady, krok do boku, chcę skończyć, ustawiam się naprzeciwko i
Wychodzi.
wychodzimy. No i to wszystko na dzisiaj.
Krótko. Krótko, wyjątkowo krótko jak na nas.
Tak, tak, było krótko, no bo ostatnio było bardzo długo, ostatnio jeszcze się odwoływaliśmy do jeszcze poprzedniej lekcji, tam trochę się to wszystko przeciągnęło.
No bo trudne było ostatnio.
No trudno było, no właśnie dzisiaj ma, mamy oboje nadzieję, że było trochę łatwiej, no bo americana powinna być w naszym mniemaniu łatwiejsza od, od dwóch sakad.
Dla nas jest przynajmniej.
Dla nas jest. No ale dzięki temu już znacie dwa elementy, dzięki którym możemy, możecie zaplatać giro, więc mam nadzieję, że też zna-, znajdziecie tę lekcję wartościową.
Słuchajcie, słuchajcie, my w ogóle zakładamy, że jeżeli oglądacie któryś z tych późniejszych filmików z wyższymi numerkami, to widzieliście wcześniejsze, bo staramy się nie odwoływać, nie powtarzać um, informacji, które się już wcześniej pojawiły.
Odwołujemy się do nich, mówimy, że coś tam gdzieś tam było i wtedy sobie po prostu poszukajcie poprzedni odcinek, żeby znaleźć szczegóły, bo jeżeli widzu drogi jest to pierwsza, pierwszy film z cyklu o giro, który oglądasz w naszym wykonaniu, no to rozumiemy, że może to być troszkę wszystko szalone i natłok informacji, ale miej tą świadomość, widzu drogi, że to już jest jedenasty odcinek tego cyklu, więc w tych wszystkich poprzednich dziesięciu było mnóstwo informacji które nas tutaj doprowadziły.
Tak. Tak, tak, tak. To się cofnij. I panowie, za tydzień już będzie z przytupem, taki, tak, taki prawdziwy będzie kozacki ruch. Z lapisem już będziemy to giro tańczyć, więc poćwiczcie, macie jeszcze trochę czasu, żeby to zrobić.
Tak.
A my dziewczyny, żeby nie było, że my to tak nudno i niepotrzebnie, no to wiecie, nie? Tył, bok, przód, bok.
Tył, bok, przód, bok, tył, bok, przód, bok.
Tak, tego...
Pasjonujące, ja wiem.
A tam wiesz, nie ćwiczyłeś na tyle, żeby wiedzieć, więc dziewczyny, tego nigdy za dużo. Ja wiem, że wydaje się, że już umiemy, ale wierzcie mi, naprawdę, ko- kolejne powtórzenie może Wam tylko pomóc, a nie zaszkodzić.
Jeśli dziewczyny nas nienawidzicie za temat tego cyklu, gdyż ciągle chodzicie tylko tył, bok, przód, bok, tył, bok, przód, bok, to do mnie pretensje, bo to, bo to, bo to ja wymyśliłem.
A ja się z Wami solidaryzuję, też nienawidzę. <laughs>
I tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Państwem. Do widzenia.
Do zobaczenia następnym razem, kochani.